Śmierć. Samo to słowo wywołuje w nas dziwne napięcie. Uciekamy przed nim. Przemyka między reklamami produktów na wieczną młodość, tonie w memach, znika w eufemistycznych określeniach. Odszedł, zasnął, straciliśmy go, ale nikt z nas nie ucieknie. Wszyscy zmierzamy w jednym kierunku. I właśnie to budzi w nas lęk. Człowiek boi się śmierci, bo myśli, że to koniec, nieznane, pustka, utrata wszystkiego, co kocha, albo, i to jeszcze gorsze, utrata samego siebie. Kim jestem, jeśli już mnie nie ma? Ale może ten lęk nie bierze się z samej śmierci, tylko z tego, że jeszcze nie zaczęliśmy naprawdę żyć? Stoicy nie bali się śmierci, bo rozumieli coś, czego my często nie chcemy zobaczyć, że to nie śmierć jest problemem, to życie bez sensu, życie przesypane przez palce, to codzienna ucieczka w rozproszenie, scrollowanie, narzekanie, wieczne jutro zacznę, a potem nagle nie ma już jutra. Epiktet powiedział, nie śmierci się bój, lecz tego, że nigdy nie zaczniesz żyć. I właśnie dlatego temat śmierci nie powinien nas paraliżować, powinien nas obudzić, bo tylko ktoś, kto naprawdę spojrzał śmierci w oczy, potrafi docenić smak życia. Tylko ten, kto wie, że jego czas jest ograniczony, potrafi skupić się na tym, co naprawdę się liczy. W tym odcinku nie będziemy mówić o śmierci po to, by cię przestraszyć. Wręcz przeciwnie. Pokażę ci, jak stoicka filozofia pomaga oswoić śmierć i dzięki temu wreszcie zacząć żyć naprawdę. Stoicka perspektywa memento mori. Wyobraź sobie, że każdego ranka tuż po przebudzeniu, zamiast sięgać po telefon, przypominasz sobie, że dziś możesz umrzeć. Brzmi ponuro, dla stoika wręcz przeciwnie, to wyzwalające. Memento mori, pamiętaj o śmierci. To nie był cytat do tatuażu czy filozoficzna ciekawostka, to był codzienny trening umysłu. Przypomnienie, że wszystko, co masz, możesz stracić. Że to, co trwa, jest tylko tymczasowe. Że to, co boli, też przeminie. Marek Aureliusz, jeden z największych stoików i cesarz Imperium Rzymskiego, codziennie pisał do siebie w dzienniku: Śmierć jest odpoczynkiem od doznań, które cię otaczają. Nie uciekaj przed nią jak przed czymś strasznym. Dla niego śmierć nie była tragedią, była faktem, takim samym jak narodziny, sen, ból czy zmęczenie.
To właśnie pogodzenie się z jej istnieniem czyniło człowieka silnym, bo jeśli zaakceptujesz to, co nieuniknione, przestaje cię to kontrolować. Stoicy nie medytowali nad śmiercią, żeby się do niej przyzwyczaić. Robili to, by lepiej żyć, bo kiedy wiesz, że twój czas jest ograniczony, przestajesz go marnować. Nie czekasz z rozmową, z decyzją, z marzeniem. Memento mori nie mówi to zgiń w depresji. Mówi obudź się. Twoje życie nie jest nieskończone. Rób to, co ma znaczenie. Współczesny człowiek chowa śmierć w szpitalnych ścianach, w milczeniu pogrzebów i braku rozmów. Stoik patrzy jej prosto w oczy i mówi: witaj, stara znajoma, dzięki tobie wiem, co mam cenić. Śmierć jako nauczyciel życia. Paradoksalnie to właśnie śmierć uczy nas, jak żyć. Nie książki, nie kursy online, nie motywacyjne przemowy. Śmierć, jej obecność w tle, jej milczące pamiętaj. Wyobraź sobie, że zostało ci siedem dni życia. Czy marnowałbyś czas na przewijanie ekranu? Czy obraziłbyś się o drobnostkę? Czy odłożyłbyś ważne słowa na później? Prawda jest brutalna, ale wyzwalająca. To, że nie wiesz, ile ci zostało, nie oznacza, że masz nieskończoność. Oznacza tylko, że żyjesz w iluzji. Stoicy nie bali się tej prawdy. Oni ją wykorzystywali. Śmierć była dla nich lustrem. W nim odbijało się życie, prawdziwe, nagie, bez udawania. Człowiek, który pamięta o śmierci, przestaje żyć automatycznie. Zaczyna wybierać. Seneka pisał, życie jest długie, jeśli się je dobrze wykorzysta. A dobrze, to znaczy świadomie. To znaczy żyć tak, jakby każda chwila miała znaczenie, bo w istocie ma. Zamiast odsuwać myśl o końcu, stoik ją przyjmuje. Traktuje jak wewnętrzny alarm. Nie zapomnij, że jesteś śmiertelny. I właśnie dlatego twoje decyzje są ważne. To nie jest myślenie depresyjne, to jest myślenie klarowne. To ono pozwala powiedzieć, dziś zrobiłem coś, co ma sens. I gdyby to był ostatni dzień, byłby wart przeżycia. Śmierć nie pojawia się po to, by cię zabrać. Ona przychodzi, by ci przypomnieć, że czas już biegnie. I tylko od ciebie zależy, czy go wykorzystasz, czy po prostu przeczekasz. Co jest naprawdę w naszej kontroli? Wyobraź sobie, że jesteś na środku morza. Wokół fale, wiatr, czasem burza. Tego nie kontrolujesz, ale masz w rękach ster i to wystarczy, żeby płynąć. Tak właśnie stoicy widzieli życie. Świat zewnętrzny to chaos, wydarzenia, ludzie, los, śmierć. Ale ty masz coś, czego nikt nie może ci odebrać. Własny umysł, twoje decyzje, twoje reakcje.
twoje wartości. Epiktet powiedział jasno, nie rzeczy nas niepokoją, ale nasze o nich mniemanie. To nie sama śmierć nas przeraża, ale to, co sobie o niej wyobrażamy. To nie strata boli, ale opór przed nią. To nie ból jest naszym wrogiem, tylko bunt przeciwko niemu. W stoicyzmie kluczowe jest rozróżnienie, na co mam wpływ, a co muszę przyjąć. Nie mamy wpływu na to, kiedy umrzemy, ale mamy wpływ na to, jak przeżyjemy czas, który nam został. Nie możemy uniknąć straty, ale możemy wybrać, czy ona nas złamie, czy wzmocni. Stoik nie próbuje kontrolować życia, on je przyjmuje i kieruje sobą. W tym jest jego siła. Marek Aureliusz pisał, żyj tak, jakbyś już umarł, a potem dostał jeszcze trochę czasu i wykorzystaj go tak, jakby był darem. To właśnie jest wolność w oczach stoika. Nie życie bez cierpienia, nie życie bez śmierci, ale życie, w którym nie oddajesz steru w cudze ręce, bo świat zawsze będzie próbował cię zepchnąć z kursu, ale ty możesz wybrać, jak na to odpowiesz i właśnie w tej odpowiedzi jesteś naprawdę wolny. Śmierć innych, jak stoicy radzili sobie ze stratą, jest coś jeszcze trudniejszego niż myśl o własnej śmierci. To myśl o odejściu tych, których kochamy. Jak się pogodzić z utratą, jak nie zatonąć w żalu, gniewie, pustce. Stoicy nie byli obojętni, nie byli zimni, ale wierzyli, że nasze serce powinno być przygotowane. Epiktet mówił, nie mów, straciłem go, powiedz raczej, zwróciłem go. Bo w oczach stoika nic nie jest nasze na zawsze. Każdy człowiek, każda chwila, każda relacja to dar, pożyczony, nie dany na wieczność. To nie znaczy, że nie boli. Stoik czuje, ale nie pozwala, by ból zniszczył jego duszę. Nie zamienia żalu w rozpacz, ani miłości w przywiązanie, które rodzi cierpienie. Seneka, który sam stracił wielu bliskich, pisał: nie płacz, że ktoś odszedł, ciesz się, że był. To inna perspektywa. Nie tłumienie emocji, ale nadanie im kierunku. Żałoba nie jako porażka, ale jako forma wdzięczności. Smutek nie jako więzienie, ale świadectwo tego, że coś miało dla nas wartość. Dla stoika każdy, kogo kocha, to jak gość przy ognisku. Nie wie, kiedy odejdzie, ale póki jest, siedzi z nim, słucha, mówi, patrzy w oczy, całym sercem, bo wie, że ten moment nie wróci. Śmierć innych uczy nas cenić to, co żywe. Zamiast pytać, dlaczego to się stało, stoik pyta, jak mogę teraz żyć tak, by nie zmarnować czasu, który mi został? I może właśnie w ten sposób strata staje się początkiem przemiany.
Życie jako chwila, wartość teraźniejszości. Wszyscy mówimy, że życie jest krótkie, ale zachowujemy się, jakbyśmy mieli żyć wiecznie. Przekładamy ważne sprawy, zamartwiamy się tym, co było, albo żyjemy w ciągłym napięciu, co jeszcze może się wydarzyć. Stoik mówi, przeszłość już nie istnieje, przyszłość nie jest twoja, masz tylko tę chwilę. I choć brzmi to jak cytat z kubka w kawiarni, to w praktyce jest to jedno z najtrudniejszych, a zarazem najpotężniejszych ćwiczeń umysłu. Marek Aureliusz, rządząc imperium, codziennie przypominał sobie: żyj tak, jakbyś miał zaraz umrzeć, całkowicie, uczciwie, bez odkładania. Teraźniejszość to jedyne miejsce, w którym możesz coś zrobić. To tu możesz się odezwać, podjąć decyzję, przytulić, zacząć od nowa. Nie jutro, nie w idealnym momencie, teraz. I nie chodzi o hedonizm, o życie tu i teraz w stylu hulaj dusza, piekła nie ma. Chodzi o świadomość, że każdy dzień jest jak dar, który może się nie powtórzyć, że każde słowo może być ostatnie i że właśnie dlatego warto je wypowiedzieć teraz. Seneka pisał, każdy dzień trzeba przeżyć tak, jakby był całym życiem, nie jak fragmentem, nie jak rozgrzewką, jak pełną wersją. Śmierć czai się nie tylko na końcu, czai się w marnowanych godzinach, w automatyzmie, w byle jakości. I właśnie dlatego stoicy wracali do teraźniejszości jak do świątyni, bo tylko w niej możemy być sobą, naprawdę. Zastanów się, czy dzisiejszy dzień byłby wart przeżycia, gdyby był twoim ostatnim? A jeśli nie, co możesz zmienić już teraz? Jak żyć bez strachu przed śmiercią? Nie możemy uciec przed śmiercią, ale możemy przestać przed nią uciekać, bo kiedy przestajesz udawać, że jesteś nieśmiertelny, zaczynasz żyć prawdziwie. Znika potrzeba perfekcji, mija lęk przed błędem, przestajesz czekać na idealny moment, bo wiesz, że każdy moment jest wystarczająco dobry, jeśli jesteś w nim obecny. Stoicy nie chcieli pokonać śmierci, chcieli się z nią zaprzyjaźnić. Traktowali ją jak nauczyciela, który uczy pokory, uważności, wdzięczności. Nie pytali, jak przeżyć jak najdłużej. Pytali, jak przeżyć godnie, mądrze i w zgodzie z sobą. Dlatego też stoik kończy dzień nie z lękiem, ale z pytaniem. Czy dziś zrobiłem to, co należało? Czy żyłem dobrze?
Jeśli odpowiedź brzmi tak, nie musi bać się śmierci, bo żył tak, jakby już był gotowy. Marek Aureliusz pisał: kiedy śmierć nadejdzie, przyjmij ją jak ktoś, kto spełnił swoje zadanie. To jest prawdziwa wolność. Nie życie bez końca, ale życie bez wewnętrznego więzienia. Nie wieczne szczęście, ale spokój, nawet w obliczu końca. Śmierć przestaje być wtedy wrogiem, staje się lustrem, przypomnieniem i wybawieniem od złudzeń. Nie po to, by nas zniszczyć, ale po to, byśmy wreszcie przestali się bać i zaczęli naprawdę żyć. Bo paradoksalnie, ten, kto pamięta o śmierci, potrafi kochać życie najmocniej. Dzięki, że byłeś tu ze mną do końca. Ten odcinek nie miał cię przestraszyć. Miał ci przypomnieć, że życie jest zbyt cenne, żeby je przesypiać. Jeśli coś w tobie poruszył, zostaw po sobie ślad, komentarz, łapkę, cokolwiek. A jeśli czujesz, że warto, podaj go dalej. Subskrybuj, jeśli chcesz więcej takich spokojnych, ale mocnych treści. A póki co, żyj tak, żebyś nie musiał niczego żałować.